Leszek Szczasny, który o turystyce wie wszystko i jeszcze więcej. Dzisiaj jesteśmy tutaj na otwarciu punktu informacji turystycznej Visit Racibórz, nowej jakby takiej marce turystycznej Raciborza. Jakie oczekiwania, jakie nadzieje, jakie wskazówki można byłoby z punktu widzenia twojego, Leszku, podpowiedzieć tutaj szefowej, pani Annie Musioł?
No ja, ja się cieszę, że w ogóle to jakby jest reaktywowane to miejsce, bo, bo raz, że w, to jest no, świetna lokalizacja i gdyby tu miał stać jakby pusty lokal niewykorzystany, no to jakby w ogóle wstyd, jako taka wizytówka też dla miasta, już abstrahując od tego, cokolwiek by tutaj miało być, ale fajnie, że jednak jest coś, co ma sprzyjać no jakby takiego budowania jakiejś renomy, tak jakby Raciborza, no i pierwszy raz widać takie no świeże, nowe podejście, takie nowoczesne, rzeczywiście nowoczesne, nie? Nie tylko na zasadzie, chociaż ja sobie tutaj wziąłem, ale też i mamy z regionu, właśnie gdzieś tam z, z Moraw czeskiej strony sporo jakichś, jakichś, jakichś folderów map.
Mhm.
Ja uwielbiam mimo wszystko mapy papierowe, <laughs> mimo że wszystko można mieć w telefonie, to jednak lubię też te papierowe.
Mhm. No tak.
Ale myślę, że do tego ten punkt się nie będzie ograniczał, jak było chyba kiedyś, no tylko będzie takim, no takim trochę centrum jakby animacji, tu czymś takim nowocześniejszym.
Mhm. Mhm.
Były mowa o tym połączeniu z innymi właśnie placówkami i, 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 i myślę, że pani Ania też jakby no osoba, która też już ma doświadczenie w jakichś takich też projektach multimedialnych, z tym, z tym projektem polsko-czeskim i, i, i też obycia takiego właśnie tutaj regionalnego i fajnie, że znaje właśnie język czeski, to też pewnie będzie powodowało, że te granice gdzieś tam będą zanikały i, i ja mam nadzieję, że to, że to będzie, że to będzie się tam rozkręcało powoli i, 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 i przynosiło jakby efekty, tak? Dla, dla, i, i że będzie przede wszystkim jednak też dla ludzi, tak? Że będzie też dla ludzi. Um, ja, ja myślę, że te godziny otwarcia też jakoś się tak da radę poukładać, żeby to nie było tylko w tych godzinach pracy no, urzędników, bo to, bo to jednak jest rzecz no, robiona dla ludzi i dla tych przyjezdnych, tak?
Uelastycznią. Mhm.
Którzy są tutaj w piątek wieczorem, są w sobotę, są w niedzielę, tak? Tak więc jakiś sposób na to, żeby oni mieli dostępne te, te, te usługi tutaj i te, te informacje z pierwszej ręki. Mam nadzieję, że da się to, że da się taki tutaj taki konsensus wypracować, tak?
Był taki czas, że można było to szybciej otworzyć, wtedy trzeba było połączyć to z biznesem. Z punktu widzenia samorządowca, czy nie jest żal, że nie, nie jest Leszek Szczasny w samorządzie, że wówczas ktoś by może wytłumaczył radnym, że trzeba było to pchnąć do przodu, bo znowu upłynął chyba rok czasu i trzeba było czekać aż dopiero do dzisiaj na otwarcie. Mogło to już funkcjonować, mogło to już żyć.
Aha, mówimy o tej, aha, o tej poprzedniej, o tej poprzedniej, o tej...
Tak. Tak, tak. Takiej inicjatywie, że byłoby to wzięte pod skrzydła trochę biznesu, ale jednak współpracujące z samorządem.
Tak, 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 tak.
No teraz typowo samorząd wziął to na własny garnuszek.
No rzeczywiście, chociaż tam no, no, no były kontrowersje też związane z tymi jakimiś tam <laughs> powiązaniami osobistymi, tak więc ja myślę, że nawet myślę, że dobrze się stało, że jest tak jak teraz, tak?
No może. Okej.
Choć to opóźnienie no, Nie jest jakby szczęśliwe, ale no to już jakby może do tego nie ma co wracać, ale chyba dobrze, że to jednak jest i, i, i nie budzi to przez to takich kontrowersji jakichś tam też personalnych, że, że, że to gdzieś właśnie ktoś komuś, e, tak więc jest bardziej taka czysta sytuacja i myślę, że to chyba jest tak.
Jasne. No tak. Okej. I jeszcze ostatnie pytanie o potencjał turystyczny samego Raciborza i ziemi raciborskiej. Jaki on jest? Jak go można, nie wiem, zmierzyć? Jak go można określić? Czy to jest coś w formie takiej perły do wyłowienia, czy też trzeba to jednak szlifować, nie wiem, jak diament i dopiero będzie po obróbce gotowy?
No, trzeba, trzeba szlifować, to, to każde miejsce trzeba, każde miejsce trzeba szlifować, to nawet i Kraków trzeba szlifować, tak? Bo on się gdzieś tam może spowszednieć i jakby trochę, trochę gdzieś tam tak. stać taki, taki, taki bardziej pospolity, tak więc to, to, to każde miejsce trzeba jakby szlifować. E, wiadomo, nie konkurujemy z Krakowem ani, ani z Wrocławiem, e, ale, ale mamy tutaj mimo wszystko trochę takich punktów, które przy, przy, przy dobrej, takiej sensownej promocji i pokazaniu też takiej całej takiej bazy, tej otoczki, tak, że, że, ten, że ten klient dostanie, klient, no ten turysta, ten, ten, ten podróżnik, wędrowiec dostanie taką naprawdę kompleksową informację, e, to ja myślę, że, że, że da się tutaj jakby ludzi ściągać. Ja, ja nie uważam, ja, ja uważam, że w każdym, w każdym powiecie jesteśmy w stanie znaleźć dużo jakby fajnych miejsc. To jest kwestia tylko otworzenia się, otworzenia się, a, a te punkty jakby informacji turystyczne, jakieś tam wydziały kultury w urzędach miasta, one mają tylko jakby to tak gdzieś pod, pod, podkręcać, jakby podkręcać, bo to nawet po swoim mieście wystarczy chodzić po jakichś podwórkach, po tyłach, patrzeć, wystarczy nawet chodzić bardziej za, zadartą głową, tak? I, i te rzeczy nawet, ja uważam, że nawet my, Raciborzanie, cały czas możemy tutaj dużo rzeczy jakby odkrywać i powinniśmy odkrywać, tak? Bo my też nam to tak jakby spowszedniało, ale to jest kwestia tylko innej, nabrania jakby innej perspektywy i myślę, że to, to tutaj centrum będzie też jakby, ten punkt informacji będzie też jakby temu sprzyjał, ten, ten cykl jakby spacerów takich bardziej, takich różnotematycznych właśnie, a nie tylko takich jednolitych, standardowych, to, to też, też, też jest jakby dobrym, dobrym pomysłem. Ja jakby w promieniu tutaj te, te, tego naszego powiatu i tam gdzieś nawet czasem kawałek dalej, cały czas odnajduję, odnajduję jakby fotograficzne i jakieś takie duchowe inspiracje turystyczne i, i, i to czasem mogą być, nie wiem, jakieś, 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 jakieś zagajniki, jakieś ciekawe, jakieś gdzieś tam bezdroża polne. Um, ja do tego zachęcam i, i to się da e, znaleźć i, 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 i ta bliskość też jakby z Czechami, mówię, przez to, że tutaj pani Ania zna też język czeski i to nie będzie dla niej jakieś gdzieś tam gimnastykowanie się, tylko faktycznie kontakty ma już też wypracowane, że w tym połączeniu też, w tym całym takim połączeniu polsko-czeskim, to, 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 to jeszcze też myślę tutaj zyskujemy. Dzisiaj te, te, te granice są w zasadzie otwarte z małą tam przerwą, która była, ale już się mam nadzieję skończyła na dobre, tak więc ja jestem dobrej myśli, że to będzie jednak hulało i, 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 i sprawiało radość i, i nam tutaj Raciborzanom, ale też i przede wszystkim przyjezdnym.
Fajnie, bardzo dziękuję.
Super.